Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj dwa troszeczkę słabsze raporty fiskalne dobowe z czwartku i z piątku. W czwartek udało się wysłać siedemdziesiąt pięć przesyłek, w piątek sześćdziesiąt, no i po trzy tysiące siedemset przychodu i trzy tysiące sto złotych przychodu. Teraz jeszcze szybkie, króciutkie reklamka. Jak Was coś zainteresuje, no to sobie zatrzymajcie. Aktualny przychód wynosi pięćdziesiąt dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt pięć złotych. I temat dzisiejszego odcinka: InPost blokuje moje konto. I teraz tak, ja wiem, że u Was pewnie też się te rzeczy dzieją, no ale ja prowadzę kanał, więc chcę o tym opowiedzieć, ponieważ koniec końców będzie jakiś tego morał, no bo byłem w jakiś taki sposób, można powiedzieć, troszeczkę przygotowany na to zablokowanie konta i udało mi się uratować sytuację, jednak mogło to być dość, mógł być to dość gruby temat związany z tym, że spadłaby mi jakość mojej sprzedaży, spadłaby mi skuteczność wysyłek, mogłoby się to potoczyć w złą stronę i mogłoby to przynieść wielotysięczne dosłownie straty. Wchodzę sobie dzisiaj na konto, znaczy rano pracownik generował wszystkie etykiety bez problemu. O jedenastej zablokowali konto i pojawił się taki komunikat. W związku z brakiem płatności za ostatnią fakturę, Twoje konto zostało zablokowane do czasu uregulowania zobowiązania. W przypadku pytań prosimy o kontakt z działem windykacji. No i macie podanego, macie podany adres e-mail, nie ma żadnego telefonu. Yy, można, aha, można się jeszcze z opiekunem handlowym oczywiście skontaktować. I nie wiadomo, co się dzieje, ponieważ yy, faktura jest opłacona. No i ja od razu wchodzę na tego maila, wysyłam tą fakturę, wie, nie, nie fakturę, wysyłam ten ostatnie potwierdzenie płatności, yy, przesłałem na tę windykację z prośbą o odblokowanie konta. W międzyczasie zadzwoniłem do mojego opiekuna handlowego, co się dzieje. No oczywiście opiekun handlowy nie odebrał. Dzwoniłem, pierwszy raz w życiu dzwoniłem chyba do niej pięć czy sześć razy pod rząd. Dostałem es em es a, że oddzwoni do mnie za pół godziny. Panie Szymonie, oddzwonię do pana za pół godziny. Mówię, okej, jest jedenasta, za pół godziny oddzwoni, do dwunastej da się, da radę sytuację uratować. No bo między jedenastą a trzynastą trzeba wygenerować etykietę, a to będzie około dwadzieścia przesyłek. A te dwadzieścia przesyłek może mieć taki duży wpływ, że te pięć procent, wiecie, że jak mam wysyłkę tego samego dnia, że te pięć procent mogę praktycznie stracić, no bo no akurat bym się tam mniej więcej jeszcze zmieścił, ale byłaby to naprawdę ogromna strata. No ale opowiem o tym za chwileczkę, bo zgubię wątek. Także napisałem od razu maila, od razu dzwoniłem do opiekunki jeden raz, drugi, trzeci, czwarty, piąty. W międzyczasie zadzwoniłem na infolinię. Na infolinii pani mi powiedziała, że ona nic nie może zrobić, że ona może mi tylko maila podać. No to powiedziałem, że ma się cmoknąć w tyłek i że maila to ja już mam i nie ma żadnego działu, nie można się z nikim połączyć, nic mi nie mogą podać, tylko i wyłącznie mam się kontaktować mailowo. No dobra, to napisałem tego maila, Do, czekam na ten telefon od przedstawicielki, ale wiecie, już jest jedenasta i od tej jedenastej człowiek już jest wyrwany z pracy, już wszystko inne ma porzucone, tylko pilnuję i siedzę i czekam na maila z tej windykacji, co tam się dzieje. Wiecie, w międzyczasie kombinuję, co innego można by zrobić, no bo przesyłki trzeba nadać. No i już Wam pokazuję całą korespondencję i co z tego wszystkiego wyniknęło. Praktycznie zobaczyłem, że konto zablokowali około jedenastej, około jedenastej dziesięć już, bo, bo nie było mnie tutaj w ogóle, wiecie, w biurze, żebym mógł wysłać paczkę, musiałem przyjechać specjalnie, nie paczkę, co ja gadam, paczkę, żebym mógł wysłać to potwierdzenie, no bo wiecie, niby można przez telefon, no ale y, chciałem usiąść i na spokojnie to wszystko przy kompie zrobić, więc przyjechałem, gdzieś tak była jedenasta dziesięć, jedenasta piętnaście, napisałem maila, wysłałem to potwierdzenie płatności z prośbą o yy, o właśnie, bo jeszcze chciałem na infolinię dzwonić, jeszcze chciałem do przedstawiciela, dlatego chciałem w biurze to na spokojnie załatwić. No i o dwunastej siedem otrzymałem odpowiedź od windykacji. W międzyczasie oczywiście do przedstawiciela, przedstawiciel handlowy nadal nie zadzwonił, gdzie o jedenastej po pół godziny, o jedenastej czterdzieści miał zadzwonić, była dwunasta siedem, nikt do mnie nie zadzwonił. I otrzymałem informację: witam, proszę o przesłanie potwierdzenia przelewu za fakturę. I jakąś w ogóle kobieta podaje mi jakąś inną fakturę, yy, jakąś inną fakturę do zapłaty, a ja kopiuję ten numer faktury, wbijam go w maila, nie ma go. Nigdzie go nie ma. Co to jest w ogóle za faktura? No, no nie wiadomo, nie? No i odpowiedziałem. Dzień dobry, to chyba jakaś pomyłka, proszę zweryfikować załączniki. I przesłałem tej pani jeden załącznik, ponieważ po, po czasie udało mi się odnaleźć tą fakturę, którą mam do zapłaty. Ale za chwileczkę Wam powiem, o co chodzi. W międzyczasie przesłałem też potwierdzenie yy, zapłaty. No, przejdę do następnego slajdu, to pokażę Wam. I teraz tutaj widzicie fakturę. Faktura z terminem płatności została wystawiona, data sprzedaży czternastego czwartego dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. I ta faktura została wystawiona na pięć tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt sześć złotych. I zobaczcie sobie, taka sama faktura jest szesnastego zero czwartego wystawiona, a data sprzedaży czternastego zero czwartego. Tylko się różni o pięćdziesiąt sześć groszy. Jest dosłownie jakaś tutaj zdublowana faktura, czyli wychodzi na to, że w lipcu mam trzy faktury wystawione na sześć tysięcy pięćset, na pięć tysięcy trzysta i na cztery tysiące osiemset złotych. Jakaś jedna faktura nie wiadomo skąd się wzięła, po prostu została wystawiona. I okazuje się, że ta faktura, tutaj data sprzedaży ta na samej górze jest czternastego zero czwartego, no i ta druga od końca też jest czternastego zero czwartego i te dwie faktury są praktycznie takie same, no bo jak wejdzie się w specyfikację, wchodzę sobie w specyfikację, weryfikuję te wszystkie tam, no wszystkie, zweryfikowałem pierwsze dziesięć tam adresów i klientów, no to były te same faktury, to są identyczne faktury, jest tu po prostu jakaś wystawiona faktura, o której w ogóle wiecie, nie zostałem poinformowana, nic, po prostu ta faktura została wystawiona i tyle. I ona była tutaj, mogłem sobie ją odszukać gdzieś tam w fakturach, w panelu tracker coś tam InPost, a tak naprawdę wszystkie faktury zawsze przysyłają mi na maila, ja wtedy te faktury opłacam. A tu się wkradła jakaś faktura nie wiadomo skąd. I zobaczcie sobie teraz tak, jest dwunasta siedem, ja piszę wyjaśnienia, cały czas oczekuję, wiecie, cały czas oczekuję na odblokowanie konta, bo ja przesyłki między tam jedenastą a trzynastą, gdzie te przesyłki już wiecie, od dziesiątej one oczekiwały, od dziesiątej już takie, no to mówię, to było dwadzieścia przesyłek około było do wysłania w tym okresie dwu czy trzygodzinnym, oczekiwało na wysłanie, a ja mam zablokowane konto. Ja napisałem do, do tej windykacji, przesyłam potwierdzenie, mam przelać jeszcze pięćdziesiąt groszy, opłaciłem tą fakturę, tylko wcześniej był inny numer. No bo ta faktura już z tą specyfikacją i z tymi wszystkimi klientami, ona została opłacona, ta faktura, tylko nagle została wystawiona ni stąd, ni zowąd jakaś w ogóle zupełnie inna faktura o innym numerze, taka sama, zdublowana po prostu w jakiś sposób. No i już widzicie, że tutaj wszystko już narasta, tutaj ciśnienie, no bo o dwudziestej, o dwunastej dwadzieścia jeden napisałem, no i potem weryfikuję dalej. I o dwunastej dwadzieścia sześć napisałem kolejnego maila. Ta faktura, którą mam zapłacić, to jest jakaś tam korekta, która jest o pięćdziesiąt tam pięć groszy wyższa niż faktura, którą zapłaciłem. Przesyłam potwierdzenie oraz screen z dokładnym wyjaśnieniem sprawy. Proszę o odblokowanie konta. Muszę do trzynastej pilnie nadać przesyłki. No i teraz już wiecie, ja już teraz wszystko rzuciłem, no bo trzeba było coś wymyślić, żeby teraz kurier po trzynastej już przyjeżdża, a ja mam pół godziny na wysłanie trzydziestu przesyłek. I co teraz zrobić? Na szczęście, od razu powiem, jaki jest z tego morał i możecie to zastosować. Miałem konto, e, dodatkowe w InPoście, które było tam doładowane na trzysta złotych na jakąś taką czarną godzinę. I to konto z tymi trzystoma złotymi już chyba z pół roku tak sobie leży, odłożone na boczek, są tam wszystkie uzupełnione dane, wszystkie paczkomaty, wszystko jest przygotowane, tylko wystarczy kliknąć połącz ponownie z Allegro i od razu można generować etykiety, tak jakby z tego salda tych pieniędzy, które tam można było, no wiecie, były do wykorzystania, nie? Także miałem te trzysta złotych, miałem te drugie konto przygotowane, także poleciałem szybko e, pomóc spakować te paczki, wygenerować te etykiety w międzyczasie, no bo jajca niesamowite, no ale mówię, byłem na to przygotowany pod tym względem, więc no zobaczycie moją sytuację do końca, no to na pewno każdy z Was też sobie założy dodatkowe konto w InPoście, żeby, żeby czegoś takiego uniknąć. O dwunastej trzydzieści cztery, tutaj bardzo szybko, fajnie dostałem odpowiedź, pani mi napisała, ten, to jest inny dokument, aby konto było odblokowane, nie może być na nim żadnego zadłużenia, saldo musi wynosić zero. Pani mi mówi, to jest inny dokument.
Gdzie ten dokument jest taki sam. No to jest inny dokument, bo fizycznie jest pod innym jakimś tam numerem, ale dokument za, jest praktycznie ten sam, wystawiony jako trzecia faktura w danym miesiącu. No, no masakra. To jest ten sam, ma być saldo zero i koniec. A tutaj już miałem odpalonego też kompa na tym, tam gdzie pakowałem paczki i od razu tej pani odpisałem, no bo miałem uruchomionego maila i czekałem na aż wiadomość jakaś wpłynie, mówię, bo może odblokują mi to konto. O dwunastej trzydzieści pięć, czyli po minucie odpisałem, jakie mam aktualne saldo. Mam opłacić drugi raz tą samą fakturę, no bo z tego wynika, żeby moje konto zostało odblokowane, no to muszę zapłacić jeszcze raz tą samą fakturę i niech się to potem jakoś tam korektami się wyrówna. No ale niech mi ona mi powie, to ja zapłacę kolejny raz tą fakturę. I potem jeszcze napisałem, bo znowu coś tam weryfikowałem po czterech minutach, to są takie same faktury, te same nazwiska są w specyfikacji, wystawiona została jakaś korekta o pięćdziesiąt sześć groszy większa, gdzie ja tej korekty nie otrzymałem na maila, fakturę główną opłaciłem. No i pani mnie po tym wszystkim olała. Ja już całą sprawę załatwiłem, wszystkie przesyłki udało się wysłać, kurierkę trochę przytrzymałem. Na szczęście się udało, żebyśmy to wszystko popakowali i pani mi o czternastej dziewiętnaście łaskawie napisała: witam, na Państwa koncie nie ma obecnie nadpłat oraz nierozliczonych korekt, które zostały wystawione na Państwa korzyść. Przeanalizujcie sobie tą całą korespondencję z, z nią i ona mi coś takiego odpisuje, co to w ogóle jest, co, o co, o co tu w ogóle chodzi. Na Państwa koncie nie ma obecnie nadpłat oraz nierozliczonych korekt. Co? <laughs> Ja ją proszę, żeby... No po prostu, to jest po prostu, ja nie wiem, ona jest, ta kobieta jest, no, no ja, ona to jest jakiś, nie wiem, czy mogę powiedzieć, że jest, no ale no coś, coś jest nie tak. Albo nie wiem, kto na te wiadomości odpisuje, no bo, no i napisałem kolejną wiadomość. Mogłaby mi pani napisać, co mam zrobić, aby moje konto zostało odblokowane? Czy weryfikowała Pani screeny, które do Pani przesłałem? Przesłałem Pani potwierdzenie z banku o opłaconej fakturze. Na koncie sto-, są zdublowane faktury z, z tymi samymi datami i z tą samą specyfikacją przesyłek, z tymi samymi klientami. Rozumiem, że mam teraz wysłać jeszcze raz pięć tysięcy trzysta złotych za fakturę, którą już opłaciłem, aby Pani odblokowała moje konto. I przesłałem jeszcze raz jej tą samą specyfikację. Błagam Was, doradźcie mi, bo ja po prostu dzisiaj nie mam nerwów. A najlepsze jest to, że cała ta sprawa zaczęła się o jedenastej, jest piętnasta teraz, jak ja to nagrywam, a ja cały czas siedzę i czekam, bo jutro, jutro będę miał do zapakowania osiemdziesiąt przesyłek, albo nawet jeszcze więcej tych przesyłek będzie do zapakowania. I, i co mam teraz zrobić, jak ja mam zablokowane konto, gdzie konto jest całe powiązane z Baselinkerem, wiecie, wszystko jest zautomatyzowane, będę musiał wszystko znowu ręcznie, no po prostu to jest, to jest jakiś dramat, a ja gadam jak z osobą, która ma, nie wiem, trzy lata.
To tak jakby moja, moja córka odpisywała trzyletnia, czy no, no nie mam córki trzyletniej, no ale chodzi o to, że dosłownie tak jakbym gadał z jakimś dzieciakiem, z który po prostu coś, nie wiem, coś pisze, <laughs> nie wiem, no powiedzcie mi, błagam Was, powiedzcie mi, czy to może ja się gdzieś pomyliłem, no bo po prostu, czy ja piszę w jakiś sposób nielogicznie, czy, czy ja coś robię nie tak, bo ja po prostu już, już mam tu takie nerwy, że zaraz muszę sobie jechać kupić jakiegoś, jakieś piwo na odstresowanie, bo przecież ja tu zaraz oszaleję. Cztery godziny stracone z dnia na to, w sumie nie wiem na co.